Jestem ogromnie stremowana tym, że muszę do Was tutaj przemówić, ale moje wewnętrzne odczucia, jakby intuicja mówi mi, że jesteśmy już parę kroków do tego wszystkiego złego, co się kiedyś wydarzyło, z czym mieliśmy do czynienia z, generalnie z drugą wojną światową. Pozwolę sobie na odczytanie tych moich przemyśleń. Posłużę się słowami byłego więźnia Auschwitz, ponieważ właśnie one spowodowały, że dzisiejszy czas zaczęłam postrzegać przez pryzmat tamtych wydarzeń i skłoniły mnie one do przemyśleń, z którymi chciałabym się z Państwem podzielić. Auschwitz nie spadło z nieba. Powiecie, a co to ma wspólnego z dniem dzisiejszym? Oczywiście, no jasne, banalne stwierdzenie, ale jest w tym głęboki, bardzo ważny do zrozumienia skrót myślowy. Przenieśmy się na chwilę myślami i wyobraźnią w lata trzydzieste do centrum Berlina. Znajdujemy się niedaleko metra, w parku. I oto pewnego dnia w tymże parku na ławkach pojawił się napis: Żydom nie wolno siadać na tych ławkach. Można powiedzieć, nieprzyjemnie, jest to nie fair. No ale w końcu jest tyle innych ławek dookoła, można usiąść gdzie indziej. No cóż, następnie na pływalni, która znajduje się na tej dzielnicy, gdzie mieszkają sami zacni i znani ludzie, pojawia się napis: Żydom zabroniony wstęp do tej pływalni. Można powiedzieć, nie jest to przyjemne, ale Berlin ma tyle basenów i miejsc do pływania. Jednocześnie gdzie indziej pojawia się napis i rozkaz: Dzieciom żydowskim nie wolno się bawić z dziećmi niemieckimi. Będą się bawić same. A potem napis: Żydom sprzedajemy chleb tylko po godzinie siedemnastej. No to już jest utrudnienie, ale w końcu po siedemnastej też można robić zakupy. Uwaga! Uwaga! Zaczynamy się oswajać z myślą, że można kogoś wykluczyć, że można kogoś stygmatyzować. I tak powolutku, dzień za dniem, ludzie zaczynają się z tym oswajać. I ofiary, i oprawcy, i widzowie, i świadkowie. I zaczynają się oswajać i zaczynają się przyzwyczajać do myśli, że ludzie roznoszą zarazki, epidemię. To jest straszne.
To już jest początek tego, co za chwilę może nastąpić. To jest niebezpieczne. I powiem wam, że ówczesna władza, która z jednej strony prowadzi sprytną politykę, bo na przykład spełnia żądania robotnicze, wprowadza element wczasów robotniczych. Przypomnijmy sobie, dostaliśmy bony na wakacje. Potrafi zagrać na godności narodowej, a jednocześnie ta władza widzi, że ludzi ogarnia znieczulica, obojętność, przestają reagować na zło. I wtedy ta władza może sobie pozwolić na dalsze przyspieszenie procesu zła. I potem następuje już gwałtownie. I tutaj, jak widzicie Państwo, sprawdzają się słowa. Auschwitz nie spadł nagle z nieba. On tuptał, on dreptał, małymi kroczkami zbliżał się, aż stało się to, co się stało. To się wydarzyło. To znaczy, że się może wydarzyć. To znaczy, że się może wydarzyć wszędzie, na całej ziemi. Jeżeli się łamie prawa obywatelskie, jeżeli się nie docenia prawa, jeżeli się je likwiduje, jeżeli się, je, jeżeli się nagina prawo w Sejmie, wtedy może się zdarzyć. Co zrobić? Jedyne wyjście to wy sami. Wy sami. Jeżeli potraficie obronić swoją konstytucję, swoje prawa, porządek demokratyczny, wtedy potraficie to pokonać. Moi drodzy, my w Europie w większości wywodzimy się z tradycji judeo-chrześcijańskiej. Zarówno ludzie wierzący, ale i niewierzący przyjmują jako swój kanon cywilizacyjny dziesięcioro przykazań. Usłyszałam, że ktoś wymyślił jedenaste przykazanie. Jedenaste przykazanie brzmi: nie bądź obojętny. Nie bądź obojętny. I to chciałabym powiedzieć mojemu mężowi, moim córkom, rodzicom, moim przyjaciołom, znajomym, wszystkim wam, niezależnie gdzie mieszkacie. Nie bądźcie obojętni na to, co się teraz dzieje. Nie bądźcie obojętni, kiedy widzicie kłamstwa historyczne. Nie bądźcie obojętni, kiedy widzicie, że teraźniejszość jest naciągana do aktualnych potrzeb obecnej polityki. Nie bądźcie obojętni, kiedy ludzie są dyskryminowani, ponieważ istotą demokracji jest to, że nasze prawa powinny być chronione. Nie bądźcie obojętni, kiedy jakakolwiek władza narusza przyjęte umowy społeczne, już istniejące.
Bądźcie wierni przykazaniu. Jedenaste przykazanie: nie bądź obojętny, bo jeżeli nie, to się nawet nie obejrzycie, jak was, jak na waszych potomków spadnie jakiś Auschwitz z nieba. Rozejrzyjcie się dookoła. Nie bądźcie obojętni. Nie dopuśćcie swoją obojętnością, biernością do tragedii za jakiś czas.